Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki, a dzisiaj y, mamy magazyn z Zane'em i jest to numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Y, cena to piętnaście złotych bez grosza. Y, no i dodatek to jest Zane z trzynastego sezonu, Normal, w normalnym stroju. Y, niestety nie mam tutaj tej fajnej tarczy, niestety nie mam tutaj tej fajnej maski, więc w sumie nie ma żadnych unikatowych elementów poza tą, y, tych naramiennikach, ale one to przy każdym ninja występują, identyczne. Y, więc trochę słabo, bo nie ma jakichś fajnych y, super elementów, ale chociaż y, tarcza będzie spoczko. No i kolejne włoski, no i kolejny Zane do kolekcji. Karta limitowana w sumie mi się podoba, bo tu jest Sky y, złoty. A w tym co mamy? A okej, już w sprzedaży Cole kontra Lasha na moim kanale, o tutaj y, też już się pojawiło. No i to otwieramy już sobie. Okej. Okej, kartę sobie odłóżmy, ale ona jest naprawdę ładno błyszcząca. Oczywiście z serii szóstej. Na razie nie ma w Polsce saszetek. Złoty Kai, edycja limitowana. No fajnie, fajnie. Może, y, może być. Ale na początku krótki przegląd magazynu. No i co tutaj mamy? Aha. Nowość już w sprzedaży? A nie, w sprzedaży od dwudziestego piątego, czyli za dwa dni. Bo dzisiaj jest dwudziesty trzeci, czyli dzień, kiedy wychodzi ten magazyn. Okej, już widzę, że coraz więcej tutaj jest z czternastym sezonem. No tak naprawdę przecież czternasty sezon już za nami. Pojawił się w angielskiej wersji językowej. O, co my tutaj mamy? No, Ninja już w czternastym, z czternastego sezonu w strojach, ale nie wiem, czemu tu jest Violet na motocyklu tego Kiloa. Pewnie coś na kształt wspomnień. O, no taki plakat to ja sobie powieszę. Nie no.
Wszystko gra. Jak, jak widzę taki plakat, to się naprawdę uśmiecham. Czemu Cole jest w stroju Jaya? Albo po prostu to jest takie czarne. Dziwne, dziwne te, dziwne ujęcia w tym komiksie. No może to jest taka nowa technika, teraz tak będzie. No fajnie, fajnie. Czternasty sezon ma tylko cztery odcinki, nie wiem, czy wiecie. Uuu, już zestaw do wygrania z czternastego sezonu. Wow! Czy wy widzieliście, co było w następnym wydaniu? Tak, to jest czaszkoksiężnik. Ciekawe, czy dostaniemy czaszkę, bo jeśli dostaniemy... Oj, no to na pewno, tak jak dzisiaj pobiegnę sobie dzisiaj, bo jest chyba nieco po ósmej, żeby mi tylko nie wykupili. Wow, no naprawdę sztos. Mega figurka. W dwóch naj, największych zestawach, a teraz nagle w magazynie. Pewnie ci, co chcieli kupować duże zestawy, żeby mieć tą figurkę, no to będą zawiedzieni, ale ja się mega cieszę. Trochę przeczuwałem. Założę się, że Mammatus nie będzie w magazynie, ale już ta Wojira, albo ta figurka wodnej i jakiejś tam, no nie wiem, zerknijcie sobie na przecieki, na przecieki zestawów tutaj na moim drugim kanale. Ale co? Ja się mega cieszę. Jeszcze raz zerknę, bo już tak się cieszyłem już dwudziestego kwietnia. Ujrzymy ten y, magazyn. No to super. Wow. Naprawdę wow. Teraz y, omawiamy sobie tą y, dosyć fajną figureczkę. Wow, wiecie, co mnie tutaj najbardziej ucieszyło? Bo sama figurka, sama akcesoria, dobra, trochę akcesoria, ale najbardziej mnie ucieszył kolor tych krążków. To naprawdę jest śnieg. Nie wiem, czy tu widać, bo nagrywam to, jak już mówiłem, o ósmej ileś, więc światło może być nie, nie najlepsze. Czasami jak tak sobie poprzybliżam.
No zerknijcie, to tam jest zatopiony brokat, może strasznie mało, ale jest. No i to nie jest taki normalny kolor yy, transparentny, przezroczysty. Porównajcie sobie na przykład do tego. Wow, naprawdę się cieszę z tego krąż-, krążka. Tutaj strzelę, yy, żebym się tylko nie pogubił. Trzymajcie kciuki. Ups. <laughs> No widzicie, jak to strzela. Teraz y, muszę sobie to poszukać tego, bo mi się niestety zgubił. Ajajaj, mogłem tego nie robić. Zwykle tego nie robię, a akurat ładnym krążkiem to zrobiłem. I klops. No nie bójcie się, ja to sobie znajdę. Na podsumowanie, na podsumowanie już to za, z, z, y, ujrzycie. Ale dobra. Łuk sobie... Aj, już jakbym, chciałbym go złamać, bo mi się, bo mi nie przypadł do gustu, tym bardziej, że zgubił pie-, piękny tarcza spoczko, taka y, mocarna się wydaje, no i pewnie taka jest. Ręka pozłacana, tutaj też fajne takie motywy ozdobne. No sami zobaczcie. Fajnie to się prezentuje. Zane oczywiście jego standardowa najnowsza główka, to nie ma co się zadziwiać. Tutaj fajna ta złota zbrojka. Nóżki z jedenastego sezonu. No jedynie tors jest taki mocniej unikatowy. No i co, ja tego teraz idę szukać i idziemy na podsumowanie. Podsumowując, jest to numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cena to czternaście złotych, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i magazyn mega mi się podoba, tym bardziej, że dostajemy tutaj, dostajemy tutaj zapowiedź następnego numeru, yy, no, z Czaszkoksiężnikiem. Naprawdę się z tego cieszę, że wiem, że wiem, czy że mam ten magazyn. Chyba że wiem, bo ta figurka będzie przekozacka. Sam ten Zane nie jest zły, ale jak już mówiłem, chwila, jakość łapie, jakość, jakość. A dobra, nie, nie łapię jakości. Już nieważne, widzieliście tą figurkę. Ale yy, no Zane nie robi wrażenia, bo nie ma tych głównych akcesorii. Mm, no ale tak to spoko wydanie.
Yy, teraz nie czytałem sobie, bo chcę jak najszybciej to wrzucić. Yy, no i zaraz idę się uczyć na zdalnych. Pewnie wy też. Ym, pa!